Nie wiem, czy wiecie, ale niedawno przyszedł na świat piesek Narwhal, uratowany przez fundację Max Mission z Missouri. I taka ma specjalną cechę, że ma ogonek tutaj na głowie między oczami.
Wygląda przeuroczo.
Wygląda przeuroczo, to prawda.
No.
Pozdrawiamy pieska Narwhala.
Po prostu pokazuje, że czasem mutacje są spoko.
Tomek opowiada tu bardzo śmieszny żart, haha.
Siemanko, z tej strony Gruby. Chciałbym zaprosić Was do zakupu Gamera. Jest to komputer od x-komu. Jeżeli sobie takiego sprawicie, to x-kom zapewnia pakiet on-site, czyli naprawę komputera w domu. Jeżeli w jakimś stopniu byście go przegrzali, sprawdzajcie link w opisie.
Dzień dobry, moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie na kanale x-kom AGO. Dzisiaj razem ze mną Bartek Sitek, jedyny niepowtarzalny, cudowny.
Hej. O, dziękuję, bardzo miło.
Cześć, witam serdecznie.
Cześć. To już trzeci raz dzisiaj.
Czy dalej, trzeci raz, to prawda, czy zbieracie dalej, słuchaj, powiedz, na martwych youtuberów?
Wiesz co? Oni sobie znajdują jakieś tam sposoby pomocy sobie, na przykład praca.
Na przykład praca normalna.
Tak, normalna, nie, jakby nie takie nienormalne bycie pasożytem społecznym, no niestety.
Warto dodać. Na przykład, <laughs> takimi jak my.
No, może kiedyś dorośniesz.
Ale słuchajcie, w ramach w takim razie dzisiejszego pasożytnictwa skradniemy Wam trochę wolnego czasu, jednocześnie dając rozrywki, grając w czółko. Czółko oczywiście gamingowe. Jak bardzo czujesz się gamerem w skali od 1 do 10?
2. Lubię gry, ale nie nazwałbym się gamerem.
Kozak. A graczem?
10.
10. I to jest bardzo dobry vibe.
No.
Słuchajcie, w takim razie wielki test wiedzy gamingowego czółka z graczem.
Jesteśmy w Polsce.
Na ślepo.
Czy jestem grą, która wyszła w ostatniej dekadzie?
Nie. Czy jestem grą kultową w Polsce?
Nie.
Okej.
Czekaj. Nie widzę jakby, co? Jest git? Okej.
Dobra, jest git?
Tak. Czy...
Możesz puścić chyba, będzie git.
Mhm. Dobra.
No.
Czy jestem grą 3D?
Nie. Dobra. Czy jestem grą, którą w jakiś... Aha, dobra, czekaj. Mówiłeś coś o... Czy jestem grą indie?
Tak.
To się upewniłem, dobra.
Czy ja jestem grą indie?
Nie. Dobra. Czy jestem grą platformową?
Nie. Czy powstałem w latach 80.?
Nie. Czy youtuberzy nagrywali ze mnie dużo let's playów?
Tak.
Dobra.
Czy jestem grą platformówką? Czy jestem platformówką?
Nie.
Okay.
Czy jestem grą, która jest łatwo modowalna?
Nie.
Okej.
Nie powiedziałbym. Nie mam informacji tak naprawdę.
Dobra.
Nie jest to główny cel.
Dobra.
Czy jestem bardzo popularną grą?
Tak, jesteś grą kultową.
Aha.
Czy... Myślę, jak to będzie. Dobra, czy ja jestem grą 3D?
Tak.
Tak.
Czy jestem grą uważaną za grę złą?
Nie.
Nie. O.
Co to za pytanie?
<laughs> No, czy jestem słabą grą, wiesz co chodzi.
Nie, wiem o co chodzi, tylko zastanawiam się, czy to jest jakaś sugestia też. Skoro to zapytałeś, czy to może coś sugerować do mojej gry.
Nie, bardziej pomyślałem o tym, że gra nie jest sławna, ale kultowa. To najczęściej są gry, które są może aż tak złe, że aż słabe, aż kultowe.
Okej, dobra. Czy jestem grą survivalową?
Na swój sposób, tak.
Na swój sposób tak.
No, jest to ciężkie życie. <laughs>
<laughs> Okej.
Czy protagonistą tej gry jest mężczyzna?
Nie.
Dobra, możliwe, że to jest źle sformułowane pytanie, czy jest jeden protagonista tej gry?
Nie.
Okej.
Czy ja jestem uważany za słabą grę?
Nie.
Nie, okej.
Czy jestem grą RPG?
Nie. Czy jestem PC Building Simulator?
Nie. Dobra, więc nie jestem grą platformową. Czy jestem grą akcji? O.
Nie. Czy jestem Farming Simulatorem?
Okej, czyli... Nie. Czy jestem grą strategiczną?
Tak. Czy jestem grą zręcznościową?
Tak.
Okej.
Czy jest to cała seria gier, czy...
Tak.
Okej. O.
Czy mogłem nagrywać let's playa z tej gry?
Nie jestem pewien... Mam
Sprawdzisz, Witek?
Nie nagrywałeś.
informację, że nie.
Nie nagrywałem.
Informacja, że nie, ale na pewno ją znasz.
Okej.
Czy jestem Heroesami?
Tak.
A którymi?
Co? Trójka.
Dobrze.
Tak, bardzo dobrze.
Tomku, podpowiem tak, masz jeszcze może 5 pytań.
Mhm.
Indyk jest dużą podpowiedzią, jeżeli szeroko na to spojrzysz.
Mhm. Moja odpowiedź na twoje pytanie również jest trochę odpowiedzią.
Okej, dobra. Okej, rozumiem.
Wtedy.
Co? Nie znam żadnej gry o indyku. Dobra, czekaj.
Nie musisz.
Nie muszę.
Nie musi być to indyk. Ale...
Gra o indyku albo o kurczaku. Jakiś drób, coś? Nie. Dobra, przepraszam, poddaję się. Nie znam tej gry.
Nie znasz Untitled Goose Game?
Jak nie znasz tej gry?
Nie znam tej gry.
Ta gra wygrała nagrodę najlepszej gry roku.
Tak?
Dosłownie, tak. Wpisz sobie Untitled Goose Game, od razu poznasz.
Mówiłem ci, żebyś let's play z niej nagrywał kiedyś.
Nie widziałem tej gry nawet.
Co?
Znaczy, gdzieś widziałem ten obrazek, ale nie wiedziałem, o co chodzi. Nie, zupełnie, jakoś musiałem to totalnie ominąć.
O rety, a widzisz.
Totalnie musiałem ominąć. Dobra, to nie miałem szansy zgadnąć.
No. No ogólnie jest taką ogromną popularność zdobyła po prostu i zaczęła zgarniać wszelkie nagrody po prostu.
Aha.
No.
Jezus Maria, ale to jest jakaś świeża sprawa.
Świeża, tak, to jest z zeszłego roku, dokładnie.
Z zeszłego roku.
Okej, dobra, to nie, przepraszam, to jakoś totalnie musiałem mnie ominąć. No to beka ze mnie. Dobra.
<laughs>
1-0 for you. Dobra. Czy jestem grą platformową?
Nie.
Okej.
Czy jestem Control?
Nie. To byłoby proste, no. Dobra, czy jestem strzelanką?
Nie. Dobra, to czy ja jestem platformówką w takim razie?
Nie.
Okej.
Dobra.
Wow, to eliminuje jakieś 10% gier z Pegasusa.
Tak.
Dla mnie jakby ja nie jestem ani platformówką, ani strzelanką, więc jest jeszcze gorzej. Czy jestem wyścigówką? Grą wyścigową, tak, okej.
Tak. Dobrze, to czy ja jestem strzelanką w takim razie?
Tak.
Okej, po części, dobra.
Dobra. Tylko że problem z wyścigami na Pegasusie jest taki, że wszystkie to były samochodziki po prostu i się jeździło. Dobra, czy mam w głowie jedną grę, ale myślę, jaką opisać.
Prawie.
Była taka gierka, że z lewej strony ekranu były samochodziki, my byliśmy w jednym kolorze, przeciwnicy wszyscy byli w identycznych samochodzikach w innych kolorach i mogliśmy wjechać na jakąś plamę oleju i to nas kręciło w kółku i mieliśmy jakiś określony czas na przejechanie danej trasy.
To nie, to nie, to nie to, to nie to, to nie to.
To nie to. Dobra.
To nie to.
<coughs> Sorry.
Duck Hunt.
Tak, brawo.
Dobrze. No.
Dobra. Czy ja jestem tą najnudniejszą grą świata, co jedzie się autem i cały czas w lewo nas lekko zrzuca?
To było na Sedze jakieś. Nie, to nie jest to.
No. Dobra. A wiesz, że remake tego wyszedł w ogóle ostatnio?
Tak, widziałem, jest na VR-ze też.
Tak.
Tak, więc jak chcesz na przykład umrzeć, to jest to niezły sposób.
To jest dobry sposób, no to prawda.
Tak.
Obawiam się, że nie znam więcej samochodówek na NES-a.
Desert Bus. Wiesz co?
Znałem tam te samochodziki, że z lewej było takie...
Jesteś trochę w ślepej uliczce, bo dostałeś informację, że to gra wyścigowa i od razu poszedłeś za tym z własną interpretacją.
Okej, rozumiem. Można się ścigać w inny sposób niż samochodami. Kozak, dobra.
Co?
No nie, bo jest gra wyścigowa, ale może to jest gra o biegaczach, którzy się ścigają.
<laughs> No jasne, tak, tylko... No, rozumiem, oczywiście.
<laughs> Nie mam pojęcia, ty, czekaj.
Wtedy powiedziałbym, że sportowa raczej.
Zapytałem, czy jestem wyścigową. Powiedzieli, że tak.
Mhm.
Ej, czy ja przewalę 3-0 na czółku zaraz? Czekaj, bo mam pustkę.
Wiesz, to jest... Myślę, że...
A jakąś podpowiedź?
Dobrze. W tej grze ważne było przeskakiwanie rzeczy.
Czy jestem tą grą w cyrku, gdzie się ten...
Nie, niestety nie.
skakało na tym... Jezus Maria.
Nie.
Bo była taka gra, że w cyrku leciałeś i przeskakiwałeś jakieś tam różne ten...
Ale... Tak, i to było kilka minigierek do tego, w jednej ten.
Tak, dokładnie.
Ostatnia szansa tą.
Ostatnia szansa. Przeskakiwanie rzeczy, wyścigówka.
Mogę ci mocno podpowiedzieć, jest duża szansa, że grałeś na naszym automacie w biurze w nią.
Uuu. No, no, no. <laughs>
Dobra, zabij mnie, przepraszam.
Nazwę możecie kojarzyć, ale...
Nie znam Excite...
Motorki.
To ściganka na motorkach.
Mhm.
Tak, grało się w to, o Jezu, tak, dobra, no nie, a nie, zapomniałem o tym, że było coś takiego.
<laughs> Zapomniałeś, zostało. Jasne.
Zapomniałem, tak, było coś takiego, no, dobra.
Czyli nie jest tak, że to gra, której nie znałeś w ogóle?
Nie grałem w nią, na pewno nie grałem na automacie w biurze, grałem na Pegasusie kiedyś, ale
Uff, dobra, bo nie chciałem, że jest.
No, wiesz co, nawet nam mi wpadło, że... Ale to przypomniała mi się jakaś gra z PC, gdzie takimi jakby żużlowcami jeździłeś, też wyskakiwałeś z górek. Bardzo podobnym stylu, tylko to już było ten, bardziej zaawansowane.
Mm.
No dobra, to ja gram honorowy teraz już w takim razie.
Czaję. Kurczę.
Jaką postacią z gry jestem, tak?
Tak.
Dobra.
Dobra. Zaczynaj.
Dobra, czy jestem postacią z LoLa?
Nie.
Uff, dobra, przynajmniej tyle.
Dobra. Czy jestem postacią ze strzelanki?
Nie.
Dobra.
<laughs> Byłoby to ciekawe, ale nie. Dobra. Czy jestem mężczyzną?
Tak.
Okej.
Czy jestem postacią z RPG?
Głównie nie.
Głównie nie. Okej.
Pojawia się, ale głównie nie. To jest konkretna pewnie postać. To jest protagonista?
Tak.
Dobra.
Czy jestem postacią, która występuje jako przeciwnik w grze?
Nie, raczej nie, nie.
Okej.
Raczej jest po tej dobrej stronie.
Dobra.
Czy jestem z gry 3D?
Mhm.
Tak.
Okej.
Czy o moim bohaterze powstała seria gier?
Występuję w serii gier.
Występują w serii gier. Mhm.
Czy jest to seria gier, w której ostatnia część pojawiła się w ciągu ostatniej dekady?
Tak.
Dobra.
Czy mój bohater jest mężczyzną?
Tak.
Okej.
Dobra, więc ja jestem... Dobrze, czy jestem bohaterem z gry z rzutem izometrycznym?
Nie.
Okej.
Czy jestem protagonistą gry?
Zdarza ci się.
Zdarza mi się.
Czy jestem bohaterem gry akcji?
Tak.
Tak.
Powiedzmy.
Okej, seria gry akcji.
Zdarza mi się być. Czy jestem bezimiennym?
Nie.
Okej.
Nie jesteś bezimiennym. Jesteś bardzo imiennym.
Dobra.
Dobra. Czy gry, w których moja postać występuje, dzieją się w przyszłości?
Tak. Okej, czy jestem superbohaterem?
<laughs> Nie.
Okej.
<laughs> Nie, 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 nie.
Bo te uniwersa wszystkie masz i oni rotują bohaterami.
Wiem. To nie to, to nie to. Czy wszystkie gry wyglądają tak samo, mają podobny styl jakby prowadzenia kamery i gameplayu? Czy to się zmienia?
Tak. Tak, mają podobny styl.
Okej, dobra. Dobra, dobra.
Okej, czy akcja gier, w których występuje, toczy się w przyszłości?
Nie, nie, nie powiedziałbym, że to przyszłość.
Dobra.
Nie. Czy seria gier, w których moja postać występuje, jest dla dzieci?
Nie.
Zdecydowanie nie.
Zdecydowanie nie.
Dobrze. O!
Dobrze, czy moja postać walczy, czy mój bohater walczy używając głównie pięści?
Tak, zdarza mu się używać pięści.
Okej, ale czy głównie?
Ale głównie nie.
Głównie nie, dobra.
Głównie nie. Dobrze. Dobra, czy jestem postacią związaną z marką PlayStation?
Nie. Czy gry, w których występuję, mają...
Czas przed nami.
Wszystkie są z jednego uniwersum?
Tak, w znakomitej większości tak.
Dobra.
Czy jestem bohaterem Gears of War?
Nie.
Nie, okej.
Dobra, czy jestem związany z serią Assassin's Creed?
Nie. <laughs> Nie.
<laughs> Ciekawe.
Ciekawe, ale nie.
No bo tam chyba było różnych typów wysyłali jakoś, nie? Czy...
Tak, jest ten jeden główny, który się w różne ciała wciela, no.
Wciela, no.
Czy są gry pecetowe?
Tak.
Dobra.
Dobra, czy jestem... Czy jakby gra z moim bohaterem ostatnia wyszła w ciągu ostatniej dekady?
Tak.
Tak.
Okej.
No ale muszę trochę bardziej sprecyzować sobie gatunek.
Mhm.
Trzecioosobowa gra?
Nie.
Nie.
Czy jestem grą indie?
Nie.
Czy bohaterem z gry indie?
Nie, nie, nie. FPS?
Tak.
Okej.
Dobra.
Uuu.
Czy główna broń, którą walczę, jest bronią do walki wręcz?
Nie.
Okej.
Kapitan Price, Call of Duty?
Nie.
Nie. Czy w ogóle moja postać jakby... Główna rzecz, którą robi, polega na walce z kimś?
Nie.
No.
Nie, jest to część tego, co robi, ale nie jest to główna rzecz, którą się zajmuje.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie. Czy jestem Duke Nukem?
Nie.
Nie.
Czy jestem Mario?
Nie?
Nie.
<laughs>
Ugh. Ej, to się zgadza z prawie wszystkim, co powiedziałeś.
Co nie? Ciekawe.
Mm?
Wow, kurczę. No.
Dobra. Jakbym ja miał ci podpowiedzieć, to bym powiedział, że jesteś postacią, która nie ma imienia nadanego przez autorów gry, tylko to jest bardziej
A.
Fanbase.
imię nadane przez fanbase. No i na razie na tym poprzestańmy.
Doomguy.
Tak, brawo.
Nice. A próbuj, Tomek.
Okej, to spróbuj teraz ty mi dać podpowiedź, może coś mnie...
Dobrze.
Tylko jakąś taką naprowadzającą jakkolwiek.
Jasne, od razu. Ta postać jest znana głównie z tego, że jest bratem bardziej znanej postaci.
To czekaj, to ja jestem Luigim?
Tak!
Dobrze, cudownie, bardzo ładna runda, bardzo się cieszę.
<laughs> Nice. Super.
6 do 1.
Jak to 6?
No bo za zgadnięcie jest 2, bo ty masz szansę jeszcze na jeden punkt, jak dopowiesz.
No dobra, no tu razem sobie daliśmy podpowiedzi. Akurat byłem miły, że pierwszy dałem podpowiedź. Daj jeszcze jeden punkcik chociaż Witoldzie.
6 do 2. Dobrze.
6 do 2,
6 do 2.
Niech będzie. Wiesz co, zgodzę się nawet na 6 do 3.
6 do 2, dziękuję.
Może być nawet 6 do 5.
Dobra, kozak. 6 do 5 w takim razie tym wynikiem kończymy dzisiejszy odcinek.
I tak wygrałem.
Dziękuję bardzo serdecznie. Wpadajcie na Twitch TV Jacek z dowód wideo do Bartka.
Jacek z wideo.
Wbijajcie na Instagrama do Bartka Generator Frajdy. Dawajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. My widzimy się w kolejny czwartek o godzinie 17. Trzymajcie się ciepło. Cześć!